Wysek?
No normalnie.
Podrywu?
A wy mówicie, że taką pizdą jesteś, a ja mogę pstrą podejść do tej pani i się przedstawić.
Tak o. Dobra, ale ty jesteś ciepły.
Ale co z tego? To pani złapię z nimi świetny kontakt.
No to z tego, że ty, że powiesz... Dobra, ale wiesz co, wiesz jaka jest różnica?
Zapytam się.
Taka jest różnica, że ty jak powiesz i ona coś powie do ciebie, to powiesz, że jesteś pedałem, a jak ja podejdę, a ja powiem, że lubię dziewczynę, no i widzisz.
No. No. To dawaj, no to podejdź.
No to ja podejdę, dobra, wychodzę.
No, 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 no. Dobra, no dawaj.
Oj.
Czekaj, jeszcze powerbank.
Dobra.
Nie no, Wysek, ale może bez tej kamery. Daj nam ten, daj nam tutaj.
No to właśnie to mieliśmy właśnie to zrobić na kamerze.
No co?
Nie, no bez kamery.
No to jak to bez kamery?
Jak bez kamery?
To musi być kamerowane.
A. Kamerowane?
Oczywiście, że tak.
No właśnie.
No dobra, jak chcesz, Wysek, to podejmę.
Dobra, dobra, to masz mój telefon, a ja zaraz wracam.
Dobra.
Tylko, o. Dobra. Dobra, spierdalamy czat. Szukamy młynów. Tu raczej nie spotkamy. <laughs> Run. Forest run. Ej, dobra, czekajcie, jakoś dobre. Kurwa, nudy są, no ja pierdolę, no. Jest godzina 22:30, a we Wrocławiu powinno się dziać tyle, że to chuj. Hej, sorry dziewczyny, mam pytanie. No i kurwa widzicie, tak to wygląda. I to są maniury tak zwane. <laughs> Wesołych świąt. Mogę sobie z panem zrobić zdjęcie.
A dla mnie chociaż parę groszy.
Jasne. Dobra.
Nie ma.
To zrobię sobie z panem zdjęcie.
Zarobimy fotkę?
Dobra? Raczej. Ej, czekajcie, zrobimy dobrą fotę, nie?
To robimy.
O kurde, tego. No i git.
Będziemy kurwa normalnie w tym.
No, jeszcze tego, nie? Na co pan zbiera?
No i co?
Na WD?
No kurwa mać.
No oczywiście, dobra. Ty, to czekaj, zaraz ci coś rzucę, co?
To nie chodzi o wodę.
O co?
Chodzi, wiesz o co chodzi?
O ten temat.
Nie, żebyś był normalny.
Nie? Aha, żeby normalnie było. No to rozumiem wszystko, dobra.
Kurde, bo myślisz, że o wódę chodzi. Bo
Pa. Na zdrowie.
2 złote tylko.
No kurde, no ja też.
5 złotych nie da.
Ja to studentem jestem, to też trzeba sobie radzić, nie?
Ale co, radzisz sobie?
No raczej. Jest dobrze. Student, studenciak, także...
No kurwa, teraz kurwa świrujesz bażanta, nie?
Zupki chińskie i te sprawy. Nie, no normalnie, dobra. Strzała, nie?
Tak.
<laughs> Ja pierdolę. Kurwa, beka w chuj. <laughs> Kurwa, co to za ty? Ja pierdolę. <laughs> Do dup, no czekaj, no widzisz, kurwa, że idę i nie ma, stary. Zagadałem do jednych, to widziałeś, że to były jakieś szmaty. Ej, przepraszam, jesteście może z Wrocławia?
Tak.
A mam pytanie, bo w sumie nie widziałem ładnych wrocławianek i chciałbym się zapytać, czy widzieliście gdzieś.
Nie no, ogółem chodzę sobie i...
Pozdro, pozdro. Sorry, ja zajęta.
Nie, sobie chodzę, sorry. No mówiłem wam. Jest chujnia, no <laughs> mówiłem wam. Kurwa, ładne. Ej, sorry, mam pytanie, bo uważam, że jesteś ładna, mogę sobie zrobić stąd zdjęcie?
No dobra.
Dobra, to dzięki, patrz. To jest stream ogółem. I tu jest bardzo dużo ludzi. <laughs> No i git, kurwa, co? Patrzę. Kurwa, tak oto się robi, kurwa, nie wy jak pizdy taką z czatu. Ej, zaraz bierzemy numer. <clears throat> Patrzcie, patrzcie, zaraz wam coś odpierdolę, takiego fajnego, że wyrwę lożkę dobrą, jak się uda. Dobra, czekajcie, czekajcie, tylko jakaś ładna, nie? Czekajcie, bo to... O, nie zobaczcie, ja se chodzę, to jest kolejna runda. I dalej nic nie widzę. Ty, ale w sumie mogłem o niej numer wziąć, bo była spoko. No. Nic nie zrobiłeś, jesteś pizda i frajer. No wiesz, no ja przynajmniej zagadałem, a ty siedzisz dalej przed kompem i piszesz jakieś brednie. No mówię, <clears throat> dobra, będzie okazja, czat. Będzie okazja, czat, do tego. To jak będziemy wychodzili z tego pubu czy coś i będzie jakaś lożka, to ja do niej zagadam. I wezmę numer tym razem, okej? Bo tam, wiecie, no dopis, no macie tam jedną, która z nami siedzi, ja nawet nie wiem, co to za ziomek. Tak chodzę po Wrocławiu i w sumie chuja widzę.
Ej, halo!
A jesteś tutaj, dobra, a wiesz, że my oglądamy?
Niezły refleks.
Ale jest delay.
Jest delay? To chujowo.
No, jest delay z 10 sekund.
Czekaj. O, trzymaj.
Więcej.
Ej, na kozaku tam wjechałeś.
Normalnie, stary. Młyn był. A nie przynajmniej co tak się to...
A ty z jakimś bezdomnym gadałeś.
No też, bo nie było nikogo, więc
To fajną bloszkę wyrywałeś.
Włoszkę?
No.
Tam na wózku mi się podobała.
Ale ładna była? Taka atrakcyjna.
To na wózku. Czy ładna była?
Ładna była?
Aha, ale to był menel. <laughs>
Nie no, ale spoko chyba. Pozytywny, widzieć, wariacik.
No.
Przecież nie miałem dźwięku.
Wyglądał jak taki jakiś raper.
Nie, trzeba było podgłosić.
Polski raper.
Ej, macie piwerka, nie?
A, to dla mnie, tak?
Tak, to dla ciebie, tak, tak.
Dobra, to dzięki pan.
Ej, jakby co, to nie wiem, czy widzicie, ale pizdy nie piją piwa smakowego. Zauważcie, że nie piję piwa smakowego.
Ale niefiltrowane.
Co tu się dzieje?
Też takie delikatne.
Nie, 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 nie.
Ja nie wypiję tego tak szybko.
Zone-shotował to piwo.
To jest Hadosek.
Zwierzyniec, to piwo nazywało się Zwierzyniec.
Nie ma opcji, jestem kamerzystą.
I Danie.
Zwierzak!
Dobra.
Ej, to ja będę przed Hadoskiem, nie będę ostatnią
<laughs>
No kurwa, weź przestań.
pizdą.
Ej, widzisz, to masz całe, prawie całe.
Easy.
Bo ja nie piłem tego.
O, też cztery łyczki wzięłam.
Kurna.
To jest niesprawiedliwe, no. Ja nie mogę, ja bym...
Ej, daj spróbować.
Ja jestem koneserem smakowych. Takich dla prawdziwych mężczyzn.
Ej, dobre jest. Nie, prawda jest dobre to piwo.
No jest dobry, taki Miłosławek niefiltrowany, standardowy.
Ale w Żabce jest takie piwo też, to nie jest jakieś...
Jest.
Mimo... Tak, ale to z tych powiedzmy tańszych piw to jest jedno z najlepszych. Z tych najtańszych.
Masz piwo, masz na środku butelkę i masz kamyk.
A, ja myślałam, że jakiś robak.
Jak trafisz w butelkę, się przewróci, to w tym czasie pijesz, a przeciwnik biegnie, stawia puszkę z powrotem i wraca.
Nie, przystojny mężczyzna.
Ja będę... Nie, ja muszę się przespać.
Jak trafię, to ja piję.
No przestań!
Masz kamień i chodzi o to, żebyś trafił w butelkę, ona musi tego z pionu spaść, w sensie przewrócić się, lol.
Ale on się roztopił teraz.
Tak to jest, jak kurwa słów zapominasz, no. <laughs> No,
Ja nie piję...
Ola, co my kurwa robimy?
przewróci się.
Ja nie piję tak szybko piwa.
Nie, no, przewraca się piłka i wtedy w czasie, w którym ziomek, przeciwnik podnosi butelkę, ty masz pić, nie?
Ja też nie piję.
I masz jak najszybciej wyzerować piwo w tym czasie, o to chodzi.
Ej, ktoś napisał, ten pedał ma nick dom klamka. To nie jest, ja nie mam niku
I wygrywasz wtedy, czy co?
Tak, i wygrywasz.
dom klamka.
I jak wygrywasz, to co wtedy?
O, ma z podłoga.
No wtedy wygrałeś.
Wygrałeś.
O, a ja piłem pół, jak się nazywa, butelki wina, o.
O ja!
Rozgrzewkowe se strzelił pół litra.
Ale ty masz masę. Ile ty ważysz?
85.
No ja ważę 60 kilo i mamy 95 cm wzrostu. Mam BMI równe 0.
No, jesteś wyższy ode mnie, Hadosek, zauważyłem.
No, mamy 95 i ważę 60 kilo. 58 kilo ważę.
Wygrałam już. Została mi piana.
Są jacyś chętni?
Bo masz bardziej pojemną buzię po prostu.
1,95 m, 52 kg, a ile centymetrów nie wiem.
Więcej połykasz naraz.
Ej, Hadosek mnie właśnie tutaj hejtuje, że ja więcej połykam naraz.
Nie, mówię, że jesteś pojemniejsza po prostu na piwo.
Tak.
Większy bak piwny?
Masz większy...
85 cm, 175 cm i 22 cm.
Dobra, idę do toalety.
To swoje wymiary, tak? Podałeś.
Jasne.
Ale... Jadowity cebulak, ale jesteś wolny, jadowity cebulak?
<laughs> Jadowity cebulak, to
Napisz na privie.
Dobra.
brzmi...
Jak ukąsi, to ty, to koniec.
Jadowity cebulak, napisz do mnie na privku. Ale ja się nie upijam, bo ja jestem...
Ej, dobra, jest tu jakaś tego fajna dziewczyna, co chce podejść do rynku?
O, jest pan. Dobra.
I fajny chłopak jeszcze tutaj do Hadoska.
Można zapłacić?
A, i fajny chłopak.
Kartą.
Najlepiej blondyn, rurki,
Nie, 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 nie!
17 cm w zwodzie i...
Więcej, kurwa, co ty tak mało?
No bo trzeba cię rozepchać na początku.
Nie
Nie, no nie mów tak.
sugeruj wszystkich swoją miarą. 20 minimum. Co jest na Paragonie?
Jest!
O nie!
Jest, czekaj, czekaj, obejmij go kamerą, czekaj, czekaj.
Dobra, ej. Patrz, czat, ogarnijcie.
Tam jest.
Tam jest ziomeczek.
Tam to jest kucharz.
Ja myślałem, że to jest dialog.
To jest kucharz. Pa, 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 ej. Czat i teraz powolutku będzie. 5, 4, 3, 2, 1. Kurwa.
Nie, tutaj jest.
A, dobra. <laughs> Ja pierdolę, dobra. Ojej.
Oj, oj, oj. Uhuhu.
Zamknij się, bo jeszcze będziesz miał...
Ty, on ją tam wyzywa, ten koleś.
Ej, to trzeba obronić, czy to...
Dawaj, nagramy to.
Bo on... Ej, nie, nie.
Czekaj.
Nie no, lepiej nie.
Dobra, ja idę.
Cicho. Cicho, czekaj.
Ej, no to trzeba bronić, czy nie?
Zamknij, czekaj.
Zadzwonimy.
Nie, nic nie ma.
Ktoś go okradł, powiedział, że 200 zł
Nie. Nie.
Moja mama pracuje w policji, zadzwonić?
mu brakowało.
Nie. Tam nic nie było, tylko on się kłócił z nią chyba.
To tam nic nie było, tylko on ją pobił.
Tłumaczył się, tłumaczył się.
Ty, ale miał głowę 5 centymetrów od jej głowy.
<laughs> Ale to nic.
No, ale...
To normalne.
I przyparł ją do ściany. Przyparł ją.
Ale przecież to jest ten, nie przytarł ją do...
To też
Przez...
Przyparł ją!
normalne.
Przyparł ją, w sensie tak.
Ja też lubię czasem się
Jeden strzał w ryj to nic.
Zaraz...
Po trzecim dopiero się zgłasza.
Nie, mi się wydaje, że się kłócili tylko, ale nie było tam nic mocnego chyba. Jakby było coś mocnego, to bym od razu zauważył. Ej, czemu nie działa? Pa, napierdalają się. Ej, dymy, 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 dymy! <laughs> Dymy. Ej, dymy, dymy, dymy. Ej, dymy. Dymy, dymy, kurwa. Ej, oj, sorry.
On po prostu robi aniołki.
Dojebałem.
On robi aniołki na tego.
Ej, czekajcie, kurwa.
Ale on go pobił?
Ej, jak to zrobić?
Nie.
Dwa razy.
Już to zrobiłem, tyle razy zawieszony jest.
On robi rozgwiazdę.
Aniołki po prostu robi, no.
No rozgwiazdę robi, patrzcie.
Właśnie, lol.
Selfie se robi z gościem na ziemi.
Nie, nie rób z nim selfie, co ty, pajacu. Nie rób tak.
Ja i moja szmula.
No bo nie działa. Weź to, zobacz. Bo to nie działa. Krzysiu. Krzysiu, to nie działa.
O Jezu, on się obraca. Jest, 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 jest.
O, dobra.
Owca?
Owca?
On nie chce wstać po prostu.
Ty, ale go tego, jakby od turbo go wyjebało.
Naćpany jest prawdopodobnie.
Prawdopodobnie jest, no.
No i patrz, widzisz, nic nie ruszałem, a się znowu odwrócił.
Bo to się zlaguje, musisz poczekać, no.
I czatu nie ma.
Takie są efekty oglądania 24 godziny z Disem.
Lol.
<laughs> Bo tam są takie efekty. 24.
Czat się nawet zwiesił. Ej, streama chyba wyjebało.
Nie, działa, działa.
Nie? Aha. I czekaj. I chodź na lewo.
Mógł postawić, ale nie.
Ja mogę postawić, ale...
Ale go napierdoliło.
Nie no, nie napierdolił go.
Oho, lepa. Ale lepę dostał.
A to jest Tymek może. To jest Tymek.
Weź. Tymek?
Trzymaj. Nie wiem.
To jest może Tymek.
Tymek zamarzł ponoć.
Tymek zmarł.
Zmarzł.
Krzysiu, telefon ci szwankuje chyba.
No, bo już się zlagował.
Ten pan tak dziwnie patrzy, może...
Ja myślałem, że się napierdalali, a jemu coś serio jest.
Nie.
Możesz pokazać go.
Przepraszam, pan ma na imię Tymek?
Wykręcany jest raczej.
Państwo mają na imię Tymek? No niestety, to nie wiem, to nie Tymek. Nie, bo tak dziwnie patrzy, myślałem, że to Tymek, no.
Tak?
Nie, to nie Tymek.
A chcemy to pokazać, ale Krzysztof mi się zlagował telefon.
Naprawdę, <laughs> myślałem, że to jest Tymek.
Jebany idiota, co za debil, pokaż, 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 kurwa, co robisz, debilu, stary, aha, XD, XD, no to super. Ej, ale pa, ty.
A zobaczcie, czy działa.
On siadł już, pa. Dobra, tego nie dobra, ja bym lepiej tego nie pokazywał.
Nie no, żyje, żyje. Nie no, on po prostu jest po dropsach powykręcany, ale lepiej w sumie nie pokazujmy tego, no.
Dokładnie, dokładnie.
Nie, lepiej tego nie pokazujmy, bo to nie wiem.
No.
Gość po dropsach jakiś.
Znaczy ogółem w skrócie czat, no albo mi się wydaje, że to jest...
Nie, jest naćpany 100%, to takie dziwne rzeczy gada.
Tak, że, ale nie, po dopalaczach na stówę mi się wydaje, bo po dopalaczach tak wykręca.
100%, no. Tak?
No,
To widzę, że jest.
Pewnie chciał się popisać przed kolegami, wyglądał na takiego informatyka.
widziałem, nie, no.
No.
Nie no, na ulicy, na mojej ulicy sprzedawali rok temu dopalacze, to wiem.
Wyglądał, nie?